Kończy się pierwszy tydzień nowego roku szkolnego. Do radomskich szkół i przedszkoli uczęszcza ponad trzydzieści cztery tysiące uczniów. Dla publicznej szkoły podstawowej numer piętnaście był to wyjątkowy początek roku szkolnego, ponieważ uroczyście została otwarta nowa sala gimnastyczna.
Na ten obiekt, nowoczesny obiekt, środowisko szkoły numer piętnaście czekało wiele lat. To znacznie poprawi warunki dla uczniów tej szkoły, ale też mam nadzieję, że ten nowoczesny obiekt pozwoli mieszkańcom tej części Radomia lepiej wykorzystywać swój czas i pozwoli na większe możliwości przede wszystkim w kształceniu młodych sportowych talentów. Ta szkoła wyjątkowo jest bogata w osiągnięcia sportowe, a na pewno ten obiekt da szansę na lepsze wykorzystywanie tych talentów, na kształtowanie sportowych postaw.
Nowa sala gimnastyczna przy P S P numer piętnaście to nowoczesny obiekt. W ramach inwestycji powstał również łącznik z głównym budynkiem szkoły oraz niezbędne zaplecze sanitarne i szatnie. Obiekt w całości został dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych.
Bardzo szczęśliwy dzień, bo oprócz tego uroczystego rozpoczęcia roku szkolnego, uroczyste otwarcie pierwszego, pierwszy etap zakończony, czyli hali sportowej przy naszej szkole. Nasze dzieci będą mogły tu rozwijać swoje talenty, swoje pasje i, i zdobywać, sięgać w takiej zdrowej, podczas takiej zdrowej rywalizacji po najwyższe trofea.
Budowa sali gimnastycznej pochłonęła siedem milionów złotych. Miasto otrzymało dotację z Ministerstwa Sportu w wysokości dwa miliony czterysta tysięcy złotych.
Cieszę się, że mogłem być tym, który dołożył małą cegiełkę do tego, że ta hala tu powstała. To pierwszy etap. Będziemy pracować nad drugim etapem. Będziemy również szukać środków zewnętrznych, tak jak uzyskaliśmy i pozyskaliśmy środki w kwocie dwóch milionów czterystu tysięcy złotych do tej hali, tak będziemy szukać również na drugi etap. W drugim etapie i dokumentacji, którą posiadamy, to przede wszystkim cała część gastronomiczna. Tam zostanie przeniesiona stołówka, ale również kilka sal dydaktycznych.
W tym roku ze zmodernizowanej sali gimnastycznej mogą także korzystać uczniowie Hubala. W trakcie realizacji jest budowa hali sportowej przy P S P numer trzydzieści jeden.